Pogadaj się.
Miłosz. Ja napisałem tak, że ten, że nie może jutro przyjechać. Ale on, on później pewnie, bo on też coś tam chodzi, tylko tak się powiedzieć. Elo, elo, jakie?
Czy my... W sobotę jak będzie chciał, jak nie pojedziecie, to niech przyjdzie.
W sobotę.
No w sobotę.
A, za tydzień.
Jak nie będzie Warszawy.
Za tydzień.
No prawie.
No.
Takie mam na spotkanie opłatkowe, mamo.
Co?
Opłatkowe.
To trzeba się zorientować.
Co to jest tylko spotkania opłatkowe?
No spotkanie opłatkowe.
Z ministrantami, rodzice ministrantów przychodzą, ministranci, rodzice scholi.
I, i ministrują?
Schola.
I ministrują?
Aj, fi, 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 fi.
Co z ciebie będzie, Filip? Co z ciebie będzie?
Złotko.
Brudasisku.
Weźmiemy się i za niego.
Cicho, cicho, cicho.
Lelelel, mamo, bo ogólnie rzecz biorąc to zgubiłam skarpetkę.
Tu, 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 tu.
Jedną mam, a drugą.
Nie, rosołek.
Nastrój chleje, dajcie wódki potem
Gaszony ogień krzew.
Obiecali śniegu kupę, teraz sęki sadzą do...
Matko.
Siema Miłosz, Rubino. Writa, writa, writa. No, o. Znowu ekran. To ja nic nie poradzę, mam za słaby internet. Chyba.
Filip. Rita, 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 Rita.
Jeszcze jest ten ekran, czy już nie? O Jezu, tylko...
No, opis, zobacz w opis. No, no jak będzie czterdzieści subów w końcu. Kurde, nie zmienia się, no kurde. Wiecie, ja nic nie poradzę na to, dlatego że to jest internet mój do kajtu, ale no... Jak to naprawić? Kubus o fu, ale bąka żem puścił. Yy, ustawienia zaawansowane. Rita, Rita, Rita. No Jezu, blasterowce, no. Dobra, no mam zezę. No nie niszczcie mi tego, no raka macie. O Jezu! Dalej chcecie tak spamić we mnie. Dalej jest? Ej, dalej jest? Bo nie wiem. Kubus oficjal. Ty tego nie naprawisz. Tak. Dalej, no jest. Łeb z tym, no ja nie, ja mówię, ja tego nie naprawię. A nie wiem, czy to się naprawi. Przynajmniej drzwi, dźwięk, dźwięki. Okej, tam skończ live'a. A no, w sumie czekaj, zrobię tak.